Witam wszystkich, nazywam się Piotr Dorosz, jestem prezesem firmy WENGLORZ, organizatorem gali WENGLORZ Fight Cup, już teraz czwartej edycji, która odbędzie się dwudziestego trzeciego marca w hali Urania o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, w piątek wieczorem. Zapraszam na ważenie, które odbędzie się w Centrum Handlowym Alfa. Wszelkie informacje znajdują się na stronie internetowej w w w kropka węglorz fight cup kropka p l. Prawdziwe walki M M A według, y, wszystkich kodeksów, y, powinny odbywać się w oktagonie. Stąd z U S A ściągnęliśmy oktagon duży, bo dziesięciometrowy. Tam będą też walki K jeden. No niestety nie będzie walk w tajskim boksie, ale myślę, że dobranie zawodników do M M A powyżej stu kilogramów we wszystkich walkach zrekompensuje, y, ten, ten brak tajskiego boksu. Y, na gali będzie siedem walk, trzy walki będą w K jeden, cztery walki będą w M M A. Y, cztery walki w M M A, tak jak mówiłem, są w kategoriach sto kilogramów plus. Y, jeżeli chodzi o K jeden, jest raz sześćdziesiąt dwa kilogramy, dwa razy, y, osiemdziesiąt sześć kilogramów. Y, mamy taką bardzo ładną walkę, bo będzie walka między Białorusinem, y, w barwach Polski a Litwinem. Y, to będzie walka rewanżowa. Y, to jest walka, która ma dość dużo wyjaśnić, bo, y, Aleksander Kruk jest, y, zawodowym mistrzem Europy. Y, Litwin, którego nazwiska nie powtórzę teraz, y, bo oni mają te nazwiska strasznie powykręcane, jest multimedalistą, y, krajów pobra-, probałtyckich. Mieli walkę w Słupsku. Tam zakończyła się walka potężnym nokautem technicznym w wykonaniu Aleksandra Kruka. Y, zawodnik z Litwy, no nie chce bardzo chciał się z, tą, z tym pogodzić, no bo mógł dalej walczyć, niestety lekarz zabronił mu tej walki i stąd rewanż, myślę, to będzie piękna walka. Kolejną walką ma być, y, walka finałowa, czyli olsztynianina Kamila Kaweckiego z Andryszakiem, który jest uznawany w Polsce za takie objawienie, za, za chłopaka, który ma duży talent i mam nadzieję, że będzie to bardzo mocna walka. Y, potem mamy niezawodnego Stasia Zaniewskiego, oczywiście też w meczu tym, y, polsko-litewskim. Y, jest to też, y, chłopak z Białorusi, który walczy w barwach Polski. Myślę, że jak zawsze da popis, y, swoich, y, umiejętności w ringu, będzie to jakaś potężna walka. No i kolejne walki M M A. Y, Rogacki, y, który jest bardzo dobrym zawodnikiem siłowym, y, który dużo walczy w obaleniach, y, efektywny i efektowny zawodnik. Myślę, że się wszystkim bardzo wszystko spodoba. Mam taką nadzieję, tak dobieraliśmy galę, żeby wszystko było Jak najbardziej emocjonujące. Zawodnicy są bardzo równo dobrani, bo tego wymaga W K F, czyli World Kickboxing Federation, tego wymaga federacja, nad wszystkim pre-, czuwa prezydent. Y, dobieramy równych zawodników, dzięki temu walki są bardzo równe i jest tak naprawdę co oglądać. Nie ma jakichś tam końcówek walk w pierwszej rundzie, co jest bardzo często wynikiem, y, dobrania w złym poziomie zawodników. Lokalny patriotyzm, powiem szczerze, może jest to najtrudniejszy wybór, mówiąc szczerze, bo łatwiej byłoby zrobić coś w dużym mieście typu, y, Ol-, y, typu Warszawa, typu Kraków, typu Wrocław, Poznań, Trójmiasto. Olsztyn jest trudnym miastem, dlatego że, y, no, u nas nie ma du-, dużo wydarzeń sportowych, ale jest, uważam, bardzo wdzięcznym miastem, mamy wspaniałych kibiców. Wystarczy pójść na mecz siatk-, siatkówki, gdzie widać wspaniałych ludzi, którzy bawią się sportem, którzy chcą go oglądać. Yy, powiem szczerze, nie liczę na żadne wyniki finansowe z takiej gali, bo ponad połowę gali, nawet przy pełnej publiczności, musi dołożyć firma WENGLORZ, ale uważam, że warto po to, żeby w Olsztynie coś się działo. No i tak jak mówiłem wcześniej, może ktoś pójdzie naszym torem i tych, tych imprez w, w, jakichś sportowych będzie więcej w Olsztynie. Pomysł na galę wziął się z tego, że nasza firma jest dość mocną firmą na rynku. Kiedyś padło takie hasło na spotkaniach, że hobby mocnej firmy to musi być coś mocnego. I stąd się wziął pomysł na galę. Tak mówiąc marketingowo, rzeczywiście to wygląda w ten sposób, że dużo z nas, y, trenowało jakieś sporty walk. Y, na pewno panowie też trenowaliście coś kiedyś. I każdy ma w swoim sercu taką, taką część rywalizacji, chęć, y, pokazania, kto jest lepszy. Wydaje mi się, że akurat, y, sporty walki są najlepszym, y, ku temu sposobem. Druga rzecz, jak wiele razy powtarzałem, y, te sporty walki, czyli M M A, y, K jeden czy tajski boks, którego akurat na tej gali zabraknie, bo wprowadziliśmy oktagon, nie są sponsorowane z państwa. I uważam, że trzeba akurat tym sportom, które są takimi, powiedzmy sobie, niszowymi sportami, jak najbardziej pomóc i stąd też pomysł na galę. A trzecia rzecz, uważam, że jest to chyba najlepsze trafienie do młodzieży, do tej trudniejszej młodzieży, bo oni, wiadomo, nie będą układali bierek z, z, z jakimś tam pasją w oczach, tylko będą trenowali właśnie coś aktywnego, jakieś sporty walki, coś, co pozwoli im jak najwięcej energii dobrze spożytkować, a już tylko w gestii dobrego trenera, czyli powiedzmy sobie dofinansowanego i dofinansowanego klubu to, żeby tą spoży-, spożytkować energię jak najlepiej, zdobyć jakieś puchary, medale i tak dalej.
Firma WENGLORZ jest firmą, która istnieje długo na rynku. Zajmujemy się wszystkim, co jest robione ze stali, od usług przez projekty, wykonawstwo, montaż. Budujemy budynki powyżej sześćdziesięciu metrów wysokości. Bardzo zapraszam do współpracy z naszą firmą. Oczywiście chcielibyśmy z gali na galę wchodzić w coraz lepsze i cięższe walki. Yy, walki dla zawodników ponad sto kilogramów jest to ciężkie do znalezienia na rynku. Ciężko znaleźć aż ośmiu zawodników na dobrym poziomie, którzy mogą pokazać dobre walki. Ja myślę, że już teraz postawiamy sobie dość wysoko poprzeczkę, tym bardziej, że u Olsztyn, mimo tego, że jest pięknym miastem, nie jest dużym miastem, bo ćwierć miliona niecałe ludzi to nie jest największe miasto w Polsce. No i mamy ograniczoną ilość kibiców, tysiąc dziewięćset miejsc jest w Uranii, ustawionych w taki sposób, że nie jest to najbardziej sprzyjająca, y, hala do takich widowisk sportowych. Powinny być trybuny z czterech stron, no ale mówię, patriotyzm lokalny, korzystamy z tego, co mamy, próbujemy zrobić wszystko cały czas w Olsztynie. Bilety można kupić na stronie internetowej gali w w w kropka węglosz fight cup kropka p l. Wchodzimy w zakładkę bilety, pozycja kup, rejestracja i bilet mamy tak naprawdę w domu. Można kupić w Lidzbarku Warmińskim koło, y, Wysokiej Bramy, można kupić w Olsztynie, w MediaMarkt, y, w, y, Centrum Handlowym Alfa w Empiku i oczywiście na Ticket Pro. Zapraszam wszystkich serdecznie. <laughs>